Są organizowane dla młodzieży w każdą Wigilię Święta Miłosierdzia Bożego. Jest organizowana droga od Matki Bożej Miłosierdzia do Jezusa Miłosiernego, gdzie idziemy, mamy różne stacje, łączymy różne religie, bo idzie z nami także biskup protestantów, idzie nasz biskup katolicki tutaj z archidiecezji wileńskiej, więc i młodzież, która zwłaszcza szykuje się do sakramentu bierzmowania, może przyjść tutaj.
W jaki sposób łączycie wyznania tutaj tą pielgrzymką?
Mamy jedną z stacji tej drogi, to jest w kościele u luteranów, gdzie także biskup luteranów mówi rozważania do tej stacji, mówi słowa i razem z nami łączy się w tej drodze, zaprasza swoich wiernych, aby łączyli się z nami i razem oddaliśmy pokłon Panu Jezusowi tutaj w Sanktuarium Miłosierdzia. Do Jezusa wszyscy uciekamy się, wszyscy chrześcijanie jesteśmy łączeni jednym chrztem, a Jezus nas łączy.
Również brama ma ważne znaczenie, bo to jest brama Matki Bożej Miłosiernej. I jakie ma to może powiązanie z Jezusem Miłosiernym?
No to może takie pierwsze powołanie, które ma Sanktuarium i Ostra Brama, to jest to, że to jest mama i syn, <laughs> którzy łączą się w tym miłosierdziu swoim do nas, do ludzi, którzy czekają, aż się do nich uciekniemy. Matka Boża Miłosierdzia na obrazie jest przedstawiona bez Dzieciątka Jezus, która dla nas mówi, że te jej ręce, ramiona są otwarte na każdego z nas, które do niej się uciekamy, by po prostu chronić się w jej miłosierdziu. Organizuję pielgrzymkę Eišiškę Ostra Brama, pielgrzymkę młodzieżową miłosierdzia, gdzie przez różne miasteczka na Wileńszczyźnie idziemy do mamy, by przy jej stopach, przy jej obliczu oddać jej hołd. Kładziemy się krzyżem, mamy tą taką po więcej niż 100 kilometrach drogi po prostu chwilkę, by spocząć, oddać jej intencję, zaufać jej miłosierdziu.
A co dla mieszkańców Litwy, Wilna oznacza to miłosierdzie Matki Bożej czy Jezusa Miłosiernego, jak to w życiu codziennym może przekłada się jakoś na życie?
Wilno nazywamy miastem miłosierdzia i chyba to miłosierdzie jest dla nas najważniejsze, bo mamy tego dużo, mamy i mamę, i syna. Wilno nawet podczas wojny zostało zachowane całkowicie. Zawdzięczamy to miłosierdziu Bożemu, zawdzięczamy to, że właśnie pod ich opieką Wilno było, Wilno się zachowało. Więc myślę, że dla każdego mieszkańca Wilna Obraz miłosierdzia mamy, syna są niezmiernie dla nas ważne. Nieraz wypraszamy u nich jakieś laski, naprawdę dają. To możemy się upewnić, widząc woty, które wiszą przy jednym i przy drugim ołtarzu, jakich jest dużo. I nie tylko myślę, że dla mieszkańców Wilna to jest ważne, bo przyjeżdżają ludzie z różnych państw i z Polski, i z sąsiednich krajów, więc my jesteśmy otwarci na wszystkich i to miłosierdzie jest dla wszystkich ważne.
tvp.info. Wiesz więcej.